Patrzysz na niego i widzisz siłę. Widzisz kogoś, kto wchodzi do pokoju i w ułamku sekundy zasysa z niego całe powietrze. Kogoś, kto jednym chłodnym spojrzeniem, jednym nieznacznym uniesieniem brwi potrafi sprawić, że czujesz się mała, nieważna, przezroczysta. Przez lata wierzysz w tę iluzję. Budzisz się każdego dnia i wmawiasz sobie, że on jest drapieżnikiem, a ty jesteś tylko ofiarą, że on trzyma wszystkie asy w rękawie, a ty możesz tylko reagować na jego ruchy. On wydaje się być Bogiem w twoim małym, prywatnym świecie, sędzią i katem w jednej osobie. Jego pewność siebie wydaje się niezniszczalna. Kiedy on mówi, ty milczysz. Kiedy on wchodzi, ty się kulasz. Wydaje ci się, że on nie ma żadnych słabości, że jego zbroja nie ma pęknięć. Ale psychologia behawioralna i nowoczesna neuronauka mówią coś zupełnie innego. To, co bierzesz za siłę, to tylko tania fasada. To pancerz zrobiony z papieru i lęku. Pod tą maską arogancji, krzyku i absolutnej pewności siebie kryje się najbardziej przerażona istota, jaką kiedykolwiek spotkasz. Prawda jest brutalna. Narcyz nie jest Bogiem, jest pasożytem. I jak każdy organizm pasożytniczy, boi się jednej konkretnej rzeczy. Nie boi się twojego krzyku, nie boi się twoich łez. On boi się momentu, w którym żywiciel przestanie go karmić. W dzisiejszym materiale Echo Duszy zrobimy coś, czego on się nie spodziewa. Zrobimy coś, co jest zabronione w jego scenariuszu. Nie będziemy płakać, nie będziemy prosić o litość, nie będziemy szukać winy w sobie. Zajrzymy prosto w czarną dziurę jego ego. Zdejmiemy mu maskę warstwa po warstwie. Pokażę ci, jak działa jego mózg, krok po kroku. Pokażę ci, dlaczego on atakuje właśnie wtedy, gdy czujesz się silna. I na koniec tego nagrania dam ci do ręki broń. Jedno precyzyjne zdanie. Jeden prosty gest. To nie jest magia. To czysta, zimna psychologia. Kiedy użyjesz tej techniki, jego władza nad tobą zniknie w ułamku sekundy. Zobaczysz w jego oczach coś, czego nigdy wcześniej nie widziałaś. Panikę. To jest koniec jego gry. Zaczynamy. Zanim dam ci broń, musisz zrozumieć, do kogo strzelasz. Musimy przeprowadzić sekcję zwłok jego osobowości. Musimy otworzyć jego czaszkę i zobaczyć, co tam naprawdę jest. Dlaczego on jest taki, jaki jest. Dlaczego nigdy nie ma dość twojej uwagi. Wyobraź sobie małe dziecko. Dawno temu, zanim stał się potworem, którego znasz, twój narcyz był małym chłopcem. Chłopcem, który w kluczowym momencie swojego rozwoju doznał potężnego urazu emocjonalnego. Psychologia nazywa to raną narcystyczną. W pewnym momencie to dziecko zrozumiało, że jego prawdziwe ja nie jest wystarczająco dobre, Może było krytykowane przez zimną matkę, może było ignorowane przez nieobecnego ojca, a może było traktowane jak trofeum, a nie jak człowiek. Poczuł wtedy wstyd, ale nie taki zwykły wstyd, jaki czujesz, gdy popełnisz błąd. Poczuł wstyd toksyczny, głębokie, paraliżujące wrażenie, że jest fundamentalnie zepsuty, że jest błędem, że jest śmieciem. Co robi małe dziecko, żeby przetrwać taki niewyobrażalny ból? Podejmuje drastyczną decyzję. Zabija swoje prawdziwe ja. Chowa tego wrażliwego, płaczącego chłopca głęboko w piwnicy swojej podświadomości i zamyka drzwi na klucz. Postanawia, że nigdy więcej nikt go nie zrani, a na jego miejsce buduje fałszywe ja. To jest ta maska, którą widzisz dzisiaj, ten arogancki, pewny siebie, czarujący mężczyzna. To jest tylko awatar. To postać z gry wideo, którą on misternie stworzył, żeby ukryć tego przerażonego chłopca w piwnicy. Ale jest jeden tragiczny problem. Fałszywe ja nie ma własnego źródła energii. Jest jak piękny, sportowy samochód, bez silnika. Samochód nie może jechać sam. Musi być pchany, żeby się poruszać, żeby czuć, że żyje. On musi pobierać energię z zewnątrz. I tym paliwem jesteś ty. To, co mylnie nazywamy miłością, dla niego jest tylko narcystycznym zasilaniem. Zrozum to, bo to zmieni wszystko. On nie szuka twojej miłości, on szuka twojej reakcji, twój strach, twój podziw, twój krzyk, twoje łzy, twoja zazdrość. Wszystko to jest dla niego dowodem na to, że istnieje, że ma wpływ, że jest Bogiem. Dlatego on nigdy nie przestanie. On jest jak dziurawe wiadro. Możesz wlewać w niego całą swoją miłość, całą swoją energię, całe swoje życie. A to wszystko wycieknie dziurami na dnie. On zawsze, ale to zawsze, będzie pusty. I właśnie dlatego on tak panicznie boi się twojej obojętności. Bo kiedy przestajesz reagować, to tak jakbyś odłączyła go od respiratora. Dla narcyza bycie ignorowanym to śmierć cywilna. To dla niego gorsze niż nienawiść. Zrozum to głęboko. On nie boi się, że odejdziesz. On boi się, że zostaniesz, spojrzysz na niego i nie zobaczysz nic, że stanie się dla ciebie przezroczysty. Teraz wiesz, że on jest pusty. Wiesz, że się boi, ale nie myśl, że to czyni go bezbronnym. Wręcz przeciwnie. Zwierzę, które się boi, gryzie najmocniej. Ponieważ jego ego jest tak kruche, narcyz zbudował wokół siebie potężne mury obronne. Musisz nauczyć się je rozpoznawać w czasie rzeczywistym. Kiedy on ich używa, to znak, że czuje się zagrożony. Istnieją trzy główne tarcze, którymi on próbuje cię zniszczyć. Pierwszą tarczą jest wściekłość. Przypomnij sobie taką sytuację. Jest niedzielny poranek, słońce świeci. Wszystko wydaje się w porządku. Pijecie kawę.
Zadajesz mu proste, niewinne pytanie. Może pytasz, kochanie, czy zapłaciłeś ten rachunek za prąd? I nagle, w ułamku sekundy następuje wybuch. On zaczyna krzyczeć, rzuca pilotem o stół, jego twarz robi się czerwona, żyły na szyi pulsują, krzyczy, znowu mnie kontrolujesz, nigdy mi nie ufasz, niszczysz ten dzień, jesteś nieznośna. Stoisz tam zszokowana. Serce bije ci jak młotem, ręce ci się trzęsą, myślisz, co ja zrobiłam, przecież tylko zapytałam. Nic nie zrobiłaś. Prawda jest taka, że on zapomniał zapłacić ten rachunek. W momencie, gdy zapytałaś, poczuł ukłucie wstydu. Poczuł, że nie jest idealny i żeby nie czuć tego palącego wstydu, zamienił go we wściekłość i wyżygał na ciebie. Teraz to ty się boisz, a on czuje ulgę. Przekazał ci swój ból. Oczyścił się. Drugą tarczą jest projekcja, czyli efekt lustra. To jest jego ulubiona sztuczka magiczna. Narcyz oskarża cię o to, co sam robi. Wyobraź sobie, że on wraca późno do domu, jest po północy, pachnie obcymi perfumami, chowa telefon ekranem do dołu. Zanim zdążysz o cokolwiek zapytać, on atakuje pierwszy. Patrzy na ciebie z obrzydzeniem i mówi, dlaczego tak na mnie patrzysz? Jesteś chorobliwie zazdrosna, to jest chore. Pewnie sama kogoś masz i dlatego mnie sprawdzasz. Widzisz ten mechanizm? On patrzy w lustro, widzi zdrajcę, ale palcem wskazuje na ciebie. Robi to celowo, robi to po to, żebyś zaczęła się bronić, żebyś tłumaczyła się ze swojej niewinności, zamiast skupić się na jego winie. To odwrócenie uwagi, to dymna zasłona. Trzecią i najbardziej brutalną tarczą jest karanie ciszą. On przestaje się do ciebie odzywać. Mijacie się w korytarzu jak duchy. On patrzy przez ciebie, jakbyś była ze szkła. Robisz mu kawę, on jej nie pije. Pytasz o coś. On nie odpowiada. Nawet nie mruga. Czujesz, jakbyś powoli znikała. Zaczynasz wątpić w swoje zmysły. Powietrze w domu staje się gęste i ciężkie. Zaczynasz go przepraszać, nawet nie wiedząc za co. Podchodzisz i mówisz, proszę, odezwij się. Powiedz, co zrobiłam, naprawię to. O to mu chodzi. On nie potrzebuje ciszy. On potrzebuje twojego błagania, twój ból, twoja desperacja. To jest jego pokarm. To daje mu poczucie totalnej boskiej władzy. Ale co się stanie, jeśli nie będziesz błagać? Co się stanie, jeśli on zacznie krzyczeć, a ty nie krzykniesz? Co się stanie, jeśli on zamilknie, a ty po prostu wzruszysz ramionami i zajmiesz się swoim życiem? Wtedy maska opada. Wtedy zobaczysz panikę w jego oczach. I właśnie teraz nauczę cię, jak to zrobić. Doszliśmy do najważniejszego momentu tego nagrania. Wiesz już, jak działa jego mózg. Wiesz już, jak on atakuje i dlaczego to robi. Teraz Nauczę cię, jak go rozbroić, jak sprawić, by jego naboje zamieniły się w dym. Ale najpierw musisz zapomnieć o wszystkim, co słyszałaś o komunikacji w związku. Z narcyzem nie ma komunikacji, jest tylko zarządzanie kryzysowe. Większość ofiar popełnia ten sam, tragiczny błąd. Próbują się bronić. Kiedy on krzyczy, jesteś wariatką. One krzyczą, nie jestem. Kiedy on milczy, one pytają, dlaczego? Kiedy on kłamie, one przedstawiają dowody prawdy. To błąd. To jest dokładnie to paliwo, którego on potrzebuje. Twoja obrona to jego tlen. Twoje tłumaczenia to dla niego muzyka. Każde twoje słowo obrony utwierdza go w przekonaniu, że ma nad tobą władzę. Musisz zrobić coś zupełnie odwrotnego. Musisz stać się szarą skałą. Ale uwaga, to, co teraz powiem, jest kluczowe. Większość ludzi robi technikę szarej skały źle. Oni milczą, ale w środku aż się gotują. Przewracają oczami, wzdychają głośno. Zaciskają pięści pod stołem. Narcyz to widzi. On jest mistrzem mowy ciała. On widzi twoje napięcie i to go cieszy. Wie, że cię trafił. Wie, że pod skórą krwawisz. Prawdziwa broń, no to nie jest udawanie. To chirurgiczna obojętność. Musisz mentalnie odłączyć swoje emocje od jego słów. Musisz patrzeć na niego. Nie jak na partnera, którego kochasz lub nienawidzisz, ale jak na zepsuty mebel. Jak na telewizor, który śnieży i wydaje dziwne dźwięki. Nie złościsz się na telewizor. Po prostu go nie słuchasz. Oto twoja instrukcja obsługi, krok po kroku. Krok pierwszy. Mowa ciała. Kiedy on zaczyna swój atak, czy to krzykiem, czy oskarżeniami, twoje ciało musi wysłać sygnał absolutnej nudy. To jest najważniejsze. Nie krzyżuj rąk na piersi, bo to postawa obronna. Nie zaciskaj szczęki, nie mruż oczu. Zrób coś, co go zdezorientuje. Rozluźnij ramiona. Oprzyj się wygodnie o krzesło. Weź powolny łyk herbaty, spójrz na paznokcie. Jeśli stoisz, przenieś ciężar ciała na jedną nogę i westchnij lekko, jakbyś była znudzona. To jest sygnał dla jego podświadomości. Nie czuję zagrożenia. Jesteś dla mnie nieistotny, jesteś tłem. Krok drugi, kontakt wzrokowy. To jest trudne, ale kluczowe. Nie patrz w podłogę, bo to oznaka uległości. Nie patrz mu w oczy z wściekłością, bo to wyzwanie do walki. Zastosuj technikę rozmytego spojrzenia. Patrz na niego bez, przez niego. Jakbyś patrzyła na ścianę za jego plecami, albo skup wzrok na jego czole, tuż nad brwiami. To sprawia, że on czuje się nieswojo. Czuje, że nie ma z tobą połączenia emocjonalnego. Czuje się jak przedmiot pod mikroskopem. Krok trzeci. Werbalne jiu-jitsu.
Czekasz, aż on skończy swój monolog. A on skończy, bo będzie czekał na twój wybuch. Wtedy zapada cisza. W tej ciszy, spokojnym, niemal monotonnym głosem, wypowiadasz jedno z tych zdań. Wybierz to, które najlepiej pasuje do sytuacji. Opcja uniwersalna. Spójrz na niego i powiedz, masz prawo do swojej opinii. I kropka. To go niszczy, bo nie zaprzeczasz ani nie potwierdzasz. Po prostu stwierdzasz fakt, że on coś myśli, ale ciebie to nie obchodzi. Opcja druga to jest, gdy on jest wściekły i krzyczy. Powiedz spokojnie. Widzę, że jesteś bardzo zdenerwowany. Porozmawiamy, kiedy ochłoniesz. I najważniejsze, wychodzisz z pokoju. Nie czekasz na jego zgodę, nie odwracasz się. Zamykasz drzwi. Opcja trzecia. Gdy on kłamie i prowokuje, powiedz tylko, szkoda, że tak to zapamiętałeś. Krótko, bez emocji, bez tłumaczenia, jak było naprawdę. Opcja czwarta. Gdy on milczy, karanie ciszą. Zrób nic, kompletnie nic. Zajmij się swoim życiem. Zacznij czytać książkę przy nim. Włącz komedię i śmiej się głośno. Zadzwoń do przyjaciółki i rozmawiaj wesoło. Pokaż mu, że jego cisza nie zatrzymuje twojego świata, że bez niego bawisz się świetnie. Wiesz, co się dzieje w jego mózgu, kiedy to robisz? Występuje krytyczny błąd systemu, error czterysta cztery. On wysłał w twoją stronę nuklearny pocisk emocjonalny. Oczekiwał eksplozji, płaczu, dramatu. A ten pocisk po prostu zniknął. Wpadł w pustkę. Nie było wybuchu. On nie dostał paliwa. Poczuje nagły, drastyczny spadek dopaminy. Poczuje się malutki. W jego głowie pojawi się myśl, której boi się najbardziej na świecie. Ona mnie już nie widzi. Przestałem istnieć. Jestem nikim. To jest moment, w którym odzyskujesz swoją godność. To jest moment, w którym przestajesz być ofiarą, a stajesz się obserwatorem. Przestajesz być aktorem w jego horrorze i siadasz na widowni, jedząc popcorn. Ale muszę cię ostrzec, nie wyłączaj tego filmu teraz, bo to, co stanie się za chwilę, może być niebezpieczne, jeśli nie będziesz przygotowana. Kiedy narcyz traci kontrolę, staje się nieprzewidywalny. Słuchaj mnie teraz bardzo uważnie. To, co powiem za chwilę, może uratować twoje zdrowie psychiczne w nadchodzących dniach. Jeśli myślisz, że po użyciu techniki szarej skały on po prostu odejdzie, jeśli myślisz, że spakuje walizki i da ci święty spokój, to się mylisz. Narcyz to nie jest zwykły człowiek, to jest osoba głęboko uzależniona. A ty właśnie odcięłaś mu dostęp do jego narkotyku. Co robi narkoman na głodzie, kiedy zabierasz mu strzykawkę? Czy dziękuję ci za pomoc? Nie, wpada w szał, staje się agresywny, desperacki. Zrobi absolutnie wszystko, żeby dostać jeszcze jedną działkę. Psychologia behawioralna ma na to nazwę. To zjawisko nazywa się Wybrukiem wygaszenia. Wyobraź sobie szczura w laboratorium. Szczur naciska dźwignię i dostaje jedzenie. Robi to codziennie. Aż pewnego dnia naciska dźwignię, a jedzenie nie wypada. Co robi szczur? Czy odchodzi? Nie. Zaczyna naciskać dźwignię dziesięć razy mocniej. Zaczyna gryźć klatkę. Zaczyna piszczeć. Wkłada w to całą swoją energię. Twój narcyz zrobi dokładnie to samo. Kiedy zaczniesz stosować obojętność, sytuacja na chwilę drastycznie się pogorszy. Będzie testował twoje granice jak nigdy dotąd. Przygotuj się na trzy konkretne fale ataku. Atak pierwszy. Kampania oszczerstw. Skoro on nie może kontrolować ciebie, spróbuje kontrolować to, jak inni cię widzą. Poczuje, że traci grunt pod nogami, więc zacznie budować nową narrację dla świata zewnętrznego. Zacznie dzwonić do twojej rodziny, do twoich przyjaciół, powie im, że zwariowałaś. Powie, słuchajcie, martwię się o nią. Ona stała się agresywna, ona chyba ma depresję. Nie poznaje jej. Będzie grał rolę troskliwego, zmartwionego męża, który musi znosić twoje humory, no to boli. Wiem, jak bardzo to boli. Twoim pierwszym instynktem będzie walka o swoje dobre imię. Będziesz chciała dzwonić do wszystkich i krzyczeć, to kłamstwo, to on jest katem, błagam cię. Nie rób tego, jeśli zaczniesz się tłumaczyć, wyglądasz na winną, wyglądasz na niestabilną, dokładnie tak, jak on cię opisał. Prawda sama się obroni. Ci, którzy naprawdę cię kochają, nie uwierzą mu, a ci, którzy uwierzą, nigdy nie byli twoimi przyjaciółmi. Atak drugi, nagła ofiara. Jeśli agresja i kłamstwa nie zadziałają, on zmieni maskę w ułamku sekundy. Z drapieżnika zamieni się w ranne zwierzę, zacznie płakać, może nawet upaść na kolana. Powie, że ma depresję, że życie bez ciebie nie ma sensu. Może zasugerować, że zrobi sobie krzywdę, jeśli go nie wysłuchasz. Powie te słowa, na które czekałaś latami. Zrozumiałem swój błąd, zmienię się, tylko ty jesteś moim aniołem. Uważaj, to jest najbardziej niebezpieczny moment. To nie jest skrucha, to jest teatr. On wie, że jesteś osobą empatyczną. On wie, że twoje serce mięknie, gdy widzisz czyjeś cierpienie. On używa twojej dobroci jako broni przeciwko tobie. Nie daj się nabrać. Dorosły człowiek bierze odpowiedzialność za swoje czyny, a nie szantażuje emocjonalnie. Atak trzeci. Prowokacja ostateczna. Jeśli ani litość, ani kłamstwa nie zadziałają, on wytoczy najcięższe działa. Zrobi coś tak podłego, tak bolesnego, żebyś nie miała wyboru i musiała wybuchnąć. Zacznie flirtować z kelnerką na twoich oczach. Zostawi otwarty komputer z wiadomościami do innej kobiety, żebyś przypadkiem je znalazła. Wyda wasze wspólne pieniądze na głupotę. Zrobi bałagan w kuchni minutę po tym, jak posprzątałaś.
To jest pułapka, to jest test. On desperacko potrzebuje twojego krzyku. On chce, żebyś zrobiła awanturę. Bo jeśli zrobisz awanturę, on będzie mógł odetchnąć z ulgą i powiedzieć: widzisz? Miałem rację, to ty jesteś wariatką, to ty krzyczysz, ja jestem spokojny. W tym momencie musisz być jak latarnia morska podczas sztormu. Fale uderzają o mury, wiatr wyje, pioruny strzelają, ale ty stoisz niewzruszona. Świecisz swoim światłem, nie ruszasz się. Trzymaj się swojej frazy jak koła ratunkowego. Spójrz na niego i powiedz: szkoda, że tak robisz, i odwróć się. Jeśli przetrwasz ten sztorm, wygrałaś wojnę. Jego amunicja się skończy. Zrozumie, że stary klucz, a już nie pasuje do twojego zamka. Zrozumie, że drzwi są zamknięte na zawsze. Kiedy kurz opadnie, zobaczysz coś niesamowitego. Zobaczysz go po raz pierwszy takim, jaki jest naprawdę. Małym, przestraszonym człowiekiem, który musi kłamać, manipulować i krzyczeć. Tylko po to, żeby czuć się kimś. Zabierzesz mu jedyną rzecz, którą naprawdę posiadał, jego zdolność do wywoływania w tobie strachu. Zrozumiesz wtedy, że to nigdy nie była gra o miłość, to była gra o władzę. A jedynym sposobem, żeby wygrać z narcyzem, jest przewrócić stolik i wyjść z kasyna. Odzyskanie wolności to proces. To nie dzieje się w jeden dzień, ale dzisiaj zrobiłaś pierwszy, najważniejszy krok. Przestałaś być paliwem, zaczęłaś być skałą. Ale słuchaj mnie uważnie. To, co dzisiaj dostałaś, to tylko miecz. Jeden precyzyjny cios, żeby go powstrzymać w chwili ataku, ale narcyz jest cierpliwy. Będzie próbował cię zmęczyć codziennością. Będzie próbował wrócić tylnymi drzwiami. Dlatego w następnym materiale, na który już dla ciebie przygotowuję, nauczę cię czegoś jeszcze potężniejszego. Nauczę cię pełnej metody szarej skały. Pokażę ci, jak stać się niewidzialną, nawet gdy on siedzi w tym samym pokoju. Pokażę ci, jak jeść obiad z wrogiem i nie czuć strachu ani napięcia, jak sprawić, by jego słowa przelatywały przez ciebie, jak dym. To nie będzie teoria, to będzie twoja codzienna zbroja. Jeśli nie chcesz tego przegapić, jeśli chcesz być gotowa, zanim on zaatakuje znowu, kliknij teraz przycisk subskrybuj i koniecznie włącz dzwonek. Musisz być pierwsza, która zobaczy ten materiał. To jest wiedza, której on nie chce, żebyś miała i pamiętaj, nie jesteś w tym sama. Wiem, że czułaś się samotna przez lata, ale spójrz w sekcję komentarzy poniżej. Tysiące kobiet w Polsce budzi się dzisiaj razem z tobą. One też myślały, że zwariowały. One też słyszały, że są zbyt wrażliwe. Złammy to milczenie raz na zawsze.
Chcę cię prosić o odwagę. Napisz w komentarzu poniżej tylko jedno słowo. Gotowa. Niech to będzie nasz znak. Znak, że gra się skończyła. Albo, jeśli masz odwagę, napisz, jaka była najbardziej absurdalna rzecz, którą narcyz zrobił, gdy przestałaś reagować na jego ataki. Obnażmy ich taktyki. Niech ten film stanie się archiwum prawdy dla każdej kobiety, która tu trafi po tobie. Nazywam się Echo Duszy, a twoja wolność właśnie się zaczęła. Do zobaczenia w archiwum.